MojaOlesnica.pl.
Co roku proponowany jest inny temat. W tym roku piątej edycji skierowaliśmy przede wszystkim naszą uwagę na młodego człowieka, któremu należy towarzyszyć w odkrywaniu talentów. Taka jest myśl przewodnia. Bardzo wiele działań będzie podjętych w powiecie oleśnickim. Jutro bardzo ważne spotkanie samorządów uczniowskich z całego powiatu w Powiatowym Centrum Edukacji i Kultury. A dzisiaj w dwóch częściach próbujemy przyjrzeć się temu problemowi, co dzieje się w instytucjach oświatowych w tej dziedzinie, jak odkrywa się, wspiera i promuje talenty, a w drugiej części słuchamy tego, co dzieje się na rynku pracy, jakiego wsparcia może oczekiwać z Urzędu Pracy młody, zdolny człowiek i jak wygląda to w świecie biznesu. Na pewno uświadamiamy im, gdzie szukać możliwości otrzymania odpowiedzi na tym, w czym jesteś dobry i na bazie tego budować potem swoją przyszłość, swoją karierę. Naprawdę jest dużo instytucji, które wspierają rozwój dzieci, ale nie zawsze trafia ta informacja do młodzieży. Myślę, że to jest bardzo dobry czas, żeby taką informację przekazać i rodzicom, i dzieciom, ale też i starszym.
MojaOlesnica.pl.